Polskie szkoły na Litwie mają się dobrze i wciąż przyciągają chętnych. Po raz drugi w Wilnie odbyły się targi edukacyjne zorganizowane przez Stowarzyszenie Nauczycieli Szkół Polskich na Litwie Macierz Szkolna. Ich celem była promocja polskiej szkoły w jak najszerszym zakresie.
Wspólna nasza praca naprawdę się opłaca, bo pracujemy na rzecz naszej młodzieży, naszych dzieci. I naprawdę wiemy, że polskie dziecko musi być w polskiej szkole, bo i jakość nauczania, i wswajanie wiadomości jest bardzo ważne w ojczystym języku.
Pokazują, co jest najlepszego w tej szkole. Ale tuż na scenie widzimy, że występują najlepsze zespoły, soliści, a więc promocja tych umiejętności, promocja, że szkoła polska żyje nie tylko jakością wiedzy, a że prowadzi się wielka praca wychowawcza, wielka praca pozalekcyjna. Należy zaznaczyć, że rzeczywiście szkoły polskie tym się wyróżniają tą pracą pozalekcyjną.
Nietradycyjne metody nauczania, kreatywne prace i umiejętności uczniów, występy solistów i zespołów szkolnych. To wszystko, a także wiele innych atrakcji czekało na odwiedzających stoiska polskich szkół na Placu Katedralnym. W tym roku do placówek wileńskich dołączyły także trzy szkoły rejonowe z Niemenczyna, Rudomina i Kiwiszek. Wszystkie zaprezentowały to, co je najbardziej wyróżnia.
Jest bardzo ciekawa, kolorowa i są tutaj i chemiczne, i fizyczne doświadczenia. Mamy ulanów, swoich już ulanów, którzy wyrośli na ziemi Nowej Wilejki i tradycje 13 Pułku Ulańskiego bardzo podtrzymują, więc i historię, i czytanie bajeczek będzie, i również pracę na szydełkowanie, malowanie. Więc każde dziecko młodsze i młodzież, myślę, również będzie mogła tutaj znaleźć sobie zajęcie.
To, co tutaj widzimy, to jest nasze bogactwo, bogactwo wielokulturowego Wilno i cieszę się z tego, że mamy polską szkołę, że możemy ją mieć.
Dzisiejsza szkoła musi odpowiadać dzisiejszym wymogom, bo przychodzą dzieciaki naprawdę, które na ty rozmawiają z komputerem i potrafią wiele więcej niż nauczyciel, więc naprawdę kształcimy swoją kadrę pedagogiczną oraz staramy się iść z tym światem w dziale i mechatronika, i fotografika, i design komputerowy, i programowanie, więc wiele różnorodnych kółek.
Polska oświata była zawsze dla Polaków na Litwie niezwykle ważna. Mimo poprawy sytuacji, otwarciu nowych klas i zgodzie państwa litewskiego na korzystanie z podręczników wydawanych w Polsce, wciąż jest jeszcze wiele nierozwiązanych problemów. Wśród nich braki chętnych do pracy w szkole, brak szkół zawodowych oraz miejsc pracy dla absolwentów i specjalistów różnych dziedzin.
My nie kształcimy swoich robotników. I my tym samym tracimy młodzież, która ucieka za granicę. A żeby każdy zakład myślałby o stworzeniu miejsca pracy i przyciąganiu tego młodego człowieka.
Chciałabym zmienić jakość podręczników, która jest teraz na Litwie tragiczna. Następnie chyba trochę luźniej patrzeć na niektóre rzeczy, a osobiście na pracę akurat z biurokracją, z wypełnianiem dokumentów, z danymi osobowymi.
Wielu rodziców wciąż jednak przyznaje, że nauka w języku ojczystym jest kluczowa i nie mają żadnych wątpliwości, że ich dzieci powinny się uczyć w polskich szkołach.
I nigdy nie istniało dyskusji, do jakiej szkoły mają iść dzieci. Nawet pamiętam, jak ja byłam urodzona w Związku Radzieckim, to mimo że były szkoła rosyjska i litewska obok domu, do polskiej trzeba było dojeżdżać kilka kilometrów, to dyskusji <laughs> również nie było. Po prostu babunia powiedziała tylko i wyłącznie polska. No i tak dla mnie to wyglądało absolutnie naturalnie, bo no tylko w polskiej szkole dziecko tak naprawdę w swoim ojczystym języku może się uczyć, przyswajać materiał.
Jako matka, czy jakaś każda inna osoba, to chyba najbardziej oczekuje jakości kształcenia i aby dziecko też otrzymało ze szkoły tę świadomość tożsamości, tożsamości Polaka na Litwie, tożsamości Europejczyka w świecie globalizacji.
W tym roku szkolnym naukę w 70 szkołach z polskim językiem nauczania na Litwie rozpoczęło ponad 1000 uczniów. Ogółem w polskich szkołach uczy się tutaj około 12 tysięcy dzieci.
Trzech takich rzeczy chciałoby się życzyć polskiej szkole. Mieć jasną wizję, do czego dążymy. Dbać o język polski, nie tylko na lekcjach języka litewskiego, ale również na przerwie, w domach. I trzecie to dbać o jakość, żeby ta nasza jakość naszych polskich szkół nie byłaby nie tylko taka, powiedzmy, dobra, ale byłaby najlepsza. Wtedy będziemy mieli mocny kręgosłup i żadne wiatry, ani polityczne, ani ekonomiczne, ani demograficzne nam nie będą straszne. Tego chciałoby się życzyć.